Pamiętajcie, że życie z Bogiem to jest poszerzanie podstaw. Poszerzanie podstaw, ok? To jakby to są te rzeczy. Kiedy nie działa coś w twoim życiu, znaczy, że nie masz pogłębionego fundamentu. A nie, że Bóg nie chce cię uzdrawiać. Nie, że demony przychodzą. Żeby demony przyszły do twojego życia, musisz je karmić, prawda? A zatem, jeżeli ty nie wiesz, co je karmi, no to musisz się dowiedzieć, co je karmi. I wtedy, jak się dowiesz, co je karmi, wtedy zareagujesz i dopiero to przestanie działać, ok? Czyli nie działa to, że Bóg jest dobry, ale działa to, że ty przestajesz karmić, że Bóg jest zły i zaczynasz karmić w sobie, że Bóg jest dobry. Więc chodzi tutaj o to, że Bóg generalnie jest dobry, ale jeśli nie wierzysz, że jest dobry, to nie aktywujesz Jego dobroci na ziemi. I teraz tak, jeżeli wierzysz, że jest dobry, to musisz rozmyślać, że jest dobry. To potrzebujesz, rozumiesz, o co chodzi, złap swoje myśli. O czym myślisz cały dzień? Dzisiaj wielu z was miało przełom, tak? Alleluja. Ale jeżeli wy nie będziecie teraz rozmyślać o tym przełomie, nie będziecie myśleć tak jak w dniu tego przełomu, to to się wszystko wycofa, diabeł przyjdzie i to wykradnie. Czyli jeżeli na przykład ktoś wziął przełom dzisiaj w takim, wiecie, na przykład krzyczeniu jak lew. Co to znaczy krzyczeć jak lew? To znaczy mówić prawdę do ludzi. Nie bać się tej prawdy mówić. Być osobą, która jest jakby taka bardziej, jak to się mówi? Nie, że niezależna, tylko asertywna. O, asertywna. I teraz, kiedy człowiek na przykład jest wstydliwy, tak? I on zaczyna krzyczeć jak lew tutaj pod wpływem emocji, bo dużo się działo, tak? Ale jeżeli w ten poniedziałek, wtorek, środa przyjdą do niego ludzie, do tej osoby i coś zaczną mówić, z czym ta osoba się nie zgadza i ona to zdusi w sobie, to wtedy to się wycofuje. Czyli tu na nabożeństwie zaczęły się dziać cudowne rzeczy, ale później osoba poprzez decyzję podtrzymuje to albo wycofuje to. Rozumiecie? Więc ja się bardzo z was cieszę, że wzięliście swój przełom. Jedni od wstydu, inni od innych rzeczy. Nie bójcie się tego. Jednakże, żeby to podtrzymać, musicie iść z tą decyzją. Trzeba z tym iść dalej. Bo przyjdzie teraz opresja na was do domu. Ale ty musisz powiedzieć przez wiarę, nie! To jest mój Jezus! Nie wypuszczę go z ręki już. Rozumiecie, o co chodzi? Dlaczego tak jest, że w wielu ludzkich życiach Jezus nie działał, tak jak w wielu waszych życiach? Tutaj rozwody, problemy, u mnie rozwód, problemy finansowe, różne. Gdzie jest ten Bóg?
Ale gdzie jest moja świadomość? Gdzie jest moja wiara? Gdzie jestem ja? I zauważyłem, że na ziemi działa nasza wiara, a nie to, że Bóg jest ogólnie dobry. Bo jakby to działało, to by wszyscy mieliśmy już niebo na ziemi. Zgodzicie się ze mną? Jakby działało to, że Bóg jest dobry, <laughs> to wszyscy by mieli niebo na ziemi. Ale nie ma jeszcze nieba na ziemi. Bóg dał ziemię ludziom. To ludzie zarządzają ziemią, nie Bóg. I dlatego jest tyle zła na świecie, ile zła jest w człowieku. Tyle dobra jest na świecie, ile dobra jest w człowieku. Dlatego Bóg stał się kim? Człowiekiem, żeby zejść na krzyż, przybić wszelki grzech do krzyża i umrzeć za nas. Przecież Bóg jakby był wszechmogący na ziemi, to by pstryknął sobie palcami i nagle wszystko zmienił. Po co ukatrupiać syna? Po co ukatrupiać syna? W jakim celu? Jeżeli to jest bez sensu, to w jakim celu? Jeżeli mogę zrobić inaczej, to w jakim celu? A właśnie w tym, że nie mogę zrobić inaczej. A właśnie w tym, że Bóg nie mógł zrobić inaczej, bo oddał władzę człowiekowi, więc masz tyle demonów, na ile się zgadzasz. Masz taki wstyd, który akceptujesz. Masz takie lęki, jakie chcesz. I dlatego zacznij z tego wychodzić na mocy imienia Jezus. Amen?